Jedziemy nad wodę, wskakiwać na banie. Słońce praży mocno, to nie jest pytanie. Chłodna tafla wody kręci nas na maksa. Życie jest imprezą, żadna to abstrakcja. Audi lecimy, wiatr przez szyby śpiewa. Droga nas prowadzi, adrenalina ziewa. Może na zakręcie spotkamy ekipę. Wszyscy na redukcji, to jest nasza riposta szybka. Redukcja dwuja, gaz do dechy lecę. But na podłodze, silnik w pełnym przecięciu. Poczuj tę energię, jak pulsuje w żyłach. To nasza chwila pełna adrenaliny siła. Nie ma czasu na pauzę, droga woła nas. Każdy kilometr jak wygrany los na raz. Woda nas przyciąga, jak magnes w tej grze. Jedziemy, żyjemy, niech świat z nami drży. Opony piszczą, asfalt śpiewa swoje. Pod słońcem tańczymy, nie ma wątpliwości. Silnik rzęzi pięknie, jak orkiestra gra. Życie na zakrętach, tego chce każdy z nas. Redukcja dwuja, gaz do dechy lecę. But na podłodze, silnik w pełnym przecięciu. Poczuj tę energię, jak pulsuje w żyłach. To nasza chwila pełna adrenaliny siła. Opony piszczą, asfalt śpiewa swoje. Pod słońcem tańczymy, nie ma wątpliwości. Silnik rzęzi pięknie, jak orkiestra gra. Życie na zakrętach, tego chce każdy z nas. Redukcja dwuja, gaz do dechy lecę. But na podłodze, silnik w pełnym przecięciu. Poczuj tę energię, jak pulsuje w żyłach. To nasza chwila pełna adrenaliny siła.